Koniec sezonu pszczelarskiego jest jednocześnie początkiem nowego, nowego sezonu. Mocna pszczoła, zdrowa pszczoła warunkuje e, dobre przezimowanie rodziny pszczelej, mocny start na początku wiosny, co w konsekwencji przełoży się na większą miododajność.
No na pewno.
Rozmawiam dzisiaj z panem Tadeuszem Główką, znanym, cenionym e, pszczelarzem na Podkarpaciu, dawna Galicja.
Tak.
Panie Tadeuszu, proszę powiedzieć, y, która pszczoła jest najcenniejsza, jeśli chodzi o, o zimowanie i jak istotne jest y, właśnie jej zdrowie i mocna kondycja?
Witam bardzo serdecznie. Pszczelarz, każdy pszczelarz, który ma pożytek nawłociowy, powinien w miesiącu, na początku sierpnia zadbać o miejsce matki do czerwienia i zapasów ulu. Ile zapasów ulu jest, bo pszczoły wiedzą, że jeśli nie będą mieć zapasu w ulu, nie będą karmić matki i nie będzie pszczółek do zimowli. Także <clears throat> jeśli nie ma tego zapasu, trzeba pszczoły w miesiącu, na początku sierpnia podkarmić, bo sierpniowa pszczoła zimuje.
Czyli to jest właśnie ta sierpniowa pszczoła odpowiada, mówi się, że w ponad osiemdziesięciu procentach za, za zimowlę, tak?
Za zimowlę, bo lipcowa nie przezimuje, a wrześniowa e, ma za zadanie przerobić syrop na zimę, czyli pokarm na zimę. A sierpniowa pszczoła tak jakby odpoczywała, nie pracuje intensywnie, no bo na razie jest w czerwiu, na razie jest zakryta i, i po prostu trzeba zrobić wszystko, żeby przynajmniej sześć siedem ramek wielkopolskich było czerwiu krytego w miesiącu sierpniu. To wtedy wiadomo, że będzie zimowla dobra i wiosenny start też dobry.
Dlatego ten zabieg, o którym wspominamy, czyli podkarmianie, jest tak istotne, aby pobudzić matkę do czerwienia i zrobić to złudzenie pożytku.
Tak. Tak, napływ świeżego nektaru. Tak. I pszczoły wiedzą, aha, mamy napływ świeżego nektaru, no to yy, karmimy matkę, matka znosi jajka i jest wszystko dobrze.
Świetnie, świetnie. W tym sezonie w swojej pasiece podał pan do syropu dwa produkty.
Tak, tak.
Do dwudziestu uli podał pan Protivet.
Tak, prawie ten, tak.
Mhm.
Tak, a do dziesięciu ten, bo to miałem małe opakowanie.
Aminowet. Tak.
Tak. No efekt tego zobaczymy e, koło piętnastego dwudziestego września. Efekt jaki, czy zadziałało to, czy po prostu yy, tak, bo
Mhm. Mhm. Natomiast ma to pobudzić, przede wszystkim są to substancje, które mają naturalne białko w swoim składzie, e, witaminy, aminokwasy, e, więc e,
tak, tak,
Tutaj te korzyści powinny być obiecujące, prawda?
Tak, no zobaczymy. Może by było też na zimę, e, po prostu jeśli ktoś karmi syropem cukrowym, można by było na zimę też podkarmić, nie?
Mhm.
Tym, tym białkiem.
Dokładnie. I tutaj polecamy, aby jeden lub drugi produkt znalazł się w co najmniej w czterech litrach syropu cukrowego do zimowli.
Do, zim, do zimowli, do zimowli, tak.
Tak, tak, dokładnie.
Rozumiem.
Mhm. Świetnie. Czyli ten, ta konieczność pobudzania, konieczność utrzymywania w wysokim stanie zdrowotnym pszczół jest tutaj dla Pana kluczowa, jeśli chodzi o zimowlę, bo wtedy pszczoły będą miały mniej patogenów, mniej wirusów, bakterii, grzybów, które no, między innymi odpowiadają właśnie za dobrostan pszczoły miodnej.
No, no, no tak, no. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Za zimowlę i za wiosenny rozwój.
Świetnie. Dziękuję panie Tadeuszu za krótką rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam pszczelarzy.